Kochani rodzice, u progu wspólnego życia we dwoje chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować Wam.
Kochani rodzice, za życie, bo to dzięki niemu nasze drogi połączyły się.
Za bajki na dobranoc, bo bez nich ciężko byłoby zasnąć, gdy byliśmy mali.
Za dzisiejszy dzień, bo dzięki waszym staraniom ten dzień jest najpiękniejszym dniem naszego życia.
Za opatrywanie zbitych kolan, guzów i siniaków. To nic, że na ortopedii kojarzyli mnie wszyscy lekarze, wołając wesołym co tym razem.
Za mój pierwszy zarobiony pieniążek, mamo, twoje kanapki schodziły lepiej niż drożdżówki w szkolnym sklepiku.
Za wszystkie zwierzęta, które sprowadzałam do domu. Tato, dzięki twojej opóźnionej reakcji było ich naprawdę bardzo dużo.
Za rodzeństwo, bo dzięki niemu nasze życie jest weselsze. Za Kasię.
Asię, Kubusia i Agatkę. Za wspólne odrabianie lekcji i wożenie do szkoły zeszytów i książek, których wiecznie zapominałam.
Za własny kąt.
Za wsparcie finansowe na co dzień.
Za pomoc realizacji naszych celów i marzeń.
Za waszą bezwarunkową miłość.
Kochana mamo, dziękuję Ci za rozwinięcie we mnie zainteresowania w kierunku medycznym. Już za dziecka pokazywałaś mi, jak robić zastrzyki na lalkach oraz na sobie. Co prawda lekarzem nie zostałam, ale pomagam ludziom tak jak Ty. Dziękuję Ci również za to, że nawet teraz, gdy jestem już dorosłym człowiekiem, zawsze mogę przyjść i przytulić się do Ciebie, a Ty mnie wysłuchasz. Kochany tato, dziękuję Ci za rozwinięcie we mnie pasji do sportów oraz za odwagę, ponieważ nie każdy ojciec miałby jej na tyle, aby przywieźć sześcioletnią córeczkę do domu w Dzień Matki z połamaną żuchwą. Dziękuję Ci również za to, że wspierasz mnie w każdym kroku, jaki w życiu stawiam.
Kochana mamo, dziękuję Ci za wsparcie w życiu codziennym, za wartości, które przekazywałaś mi od małego dziecka, uczyłaś mnie być, jak do, być dobrym i porządnym facetem, jak dbać o najbliższych. Dziękuję Ci też za każde wsparcie w, w moich walkach sportowych, w których mi pomagałaś, odbierałaś mnie ze szpitala, nieraz ze złamaną ręką, nogą, kilkakrotnie z nosem. Dziękuję Ci, że zawsze byłaś w tych najgorszych chwilach i dziękuję Ci również, że dzieliłaś ze mną te najwspanialsze chwile w moim życiu. Dziękuję Ci też za nauki kulinarne, ale ciastka i tak pieczesz najlepsze Ty. Dziękuję Ci, że jesteś, kocham Cię.
Dziękujemy Wam, że jesteście.
Dziękujemy Wam, że my jesteśmy. Kochamy Was.
Kochamy Was!